Wie pani, <laughs> często się mówi, o, bierzesz udział w wyścigu szczurów. No ale są inne wartości ważniejsze, istotniejsze. No ale to jest kwestia wyboru. Mój tato tu przyjechał w 1948 roku. Pracował bardzo długo w kopalni rudy uranowej. Ja się tu cały czas wychowywałem. Szkołę średnią również skończyłem tu w Kowarach. Później zajmowałem się fizyką, problemami natury mechanicznej. Ta pasja mnie pochłaniała, pochłania i myślę, że już tak zostanie.
Kilka lat temu profesor Malcolm Smith, naukowiec z Uniwersytetu Cambridge, opatentował wynalazek, który nazwał inerterem. W 2008 roku sprzedał go stajni McLarena w Formule 1. Mechanicy zamontowali to urządzenie w swoich bolidach. Inerter, pochłaniając energię, zmniejsza drgania, dzięki temu zwiększa przyczepność opon bolidów do podłoża.
Znalezienie takiego mechanizmu, który daje 0,2 sekundy minimum zysku czasu na okrążeniu, to jest bardzo dużo. Ekipy na różne sposoby starają się znaleźć te dziesiąte części sekundy i wydają na to grube miliony. Tak naprawdę największe koszty w Formule 1 pochłania rozwój technologiczny samochodów. Są to dziesiątki milionów euro, czasami setki.
An inerter won't give you more than the maximum grip that's available. What an inerter does is make the grip that the tyres give you much more consistent.
Did you talk about it to mechanics, to engineering?
Yeah, it's a critical device. You simply have to have them in Formula One.
Lucjan Łągiewka być może nigdy nie dowiedziałby się o inerterze, gdyby nie pewien skandal w Formule 1. Kilka lat temu jeden z mechaników zespołu F1 McLarena odszedł do stajni Renault. Przyniósł ze sobą projekt inertera. To wywołało sensację, bo zespoły ściśle strzegą tajemnic technologicznych. Zaczęła o tym pisać branżowa prasa, którą czytał syn Lucjana Łągiewki. Zwrócił uwagę na inerter, bo jego ojciec opracował urządzenie bardzo podobne do wynalazku brytyjskiego naukowca i opisał je już w latach 90.
Dynamiczne pochłanianie energii wstrząsów. No, ja jestem wyczulony i jakby bardzo jasne jest dla mnie takie sformułowanie, bo wiem, co oznacza dynamiczna amortyzacja wstrząsów. Nie jest to podobne, nie jest to bliźniacze, jest to to samo rozwiązanie, co więcej, z tym samym wytłumaczeniem energetycznego funkcjonowania z porównaniem do energii elektrycznej.
Inerter opisany przez profesora Smitha we wniosku patentowym jest według Lucjana Łągiewki bardzo podobny do jego urządzenia, przetwornika akumulacyjno-rozpraszającego EPAR. Obydwa wynalazki mają przekładnię zębatą, koło masowe, popychacz oraz element sprężysty. Obydwa kontrolują siły dynamiczne pomiędzy punktami A i B. Poza tym inerter i EPAR wykorzystują koncepcję przepływów energii zamiast oddziaływań siłowych.
A więc mamy już podłączony wirnik i puszczamy. Energia została skierowana do wirnika.
I to jest sedno pańskiego rozwiązania.
Tak jest. Można oczywiście zaproponować mnóstwo możliwości zastosowań takiego rozwiązania, a więc wszelkiego rodzaju zderzaki, odbojnice, hamulce, napędy, amortyzatory. Naprawdę jest bez liku tych zastosowań, a na dzień dzisiejszy nawet trudno jest do końca przewidzieć, jak naprawdę daleko można posunąć się z tymi rozwiązaniami.
Lucjan Łągiewka nie ma wykształcenia naukowego. Po skończeniu ogólniaka ożenił się, pracował w tartaku, ale cały czas prowadził swoje badania, robił doświadczenia, budował prototypy, aż wpadł na pewne rozwiązanie. Skonstruował urządzenie, które za pomocą wirnika pochłaniało energię powstałą przy zderzeniu. Łągiewka nie wierzy, by brytyjski naukowiec wpadł na podobne rozwiązanie w oparciu jedynie o koncepcje teoretyczne, jak dziś twierdzi.
Są sytuacje niewątpliwie takie, gdzie można użyć takiego no, bardzo uproszczonego schematu myślenia i powiedzieć, o, wpadłem na taką koncepcję, na taki pomysł. Ale bardzo często jest to nie tak. Jest to wynik długoletnich dochodzeń, w cudzysłowie, badań.
Łągiewka był przekonany, że dokonał ważnego odkrycia. Odwiedzał polskie uczelnie, szukał pomocy wśród naukowców, pokazywał im obliczenia, rysunki, chciał usłyszeć opinie fachowców. Liczył na to, że jego odkrycie wywoła jakąś reakcję. I wywołało.
Wie pani, niektórzy z nich to po prostu jak usłyszeli, co mamy oceniać, to reagowali ha, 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 tak 2 minuty, ha, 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 ha. Ja tak stałem, zachowałem stoicki spokój, żeby niczego nie zepsuć, nie? Bo ciągle liczyłem na to, że mimo wszystko to dojdzie do tej współpracy. I co, proszę panią? I nic, on się obśmiał, obśmiał, proszę panią. No i to różnie wyglądało, nie? I wyglądało między innymi tak, takie były sytuacje, podchodzili, poklepywali mnie po ramionach tam z tyłu, prawda? I mówili tak: panie Lucjanie, niech pan lepiej idzie się przespać. No i wie pani, no i co ja mogłem zrobić?
Stasiu, zapraszam na
Ale ile tam jest na działce?
Nie no, to ja muszę wiedzieć. Powtórzymy jeszcze raz, bo gdzieś tam kabelek był urwany.
Dobra.
No to chodź tam, uruchom to. Dobra. Zamknij te drzwi, Lechu, bo go zabije Henia.
Wynalazkiem zainteresował się tylko profesor Gumuła z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. O odkryciu Lucjana Łągiewki usłyszał w jednym z programów telewizyjnych i był tak ciekawy efektów jego pracy, że od razu pojechał do Kowar. Chciał zobaczyć, jak działa przetwornik.
Spotkanie z jego dziełem, z jego pomysłami, to była przygoda niesamowita.
Przyjechał do domu, poprosił o nożyczki, kartonik, uciął takie paski, zagiął ten pasek na odpowiedniej długości, poprosił również o taką literatkę.
I zaczęliśmy kombinować na wszystkie strony, co się właściwie dzieje.
I to było na przemian, raz z pochłaniaczem, a raz bez.
Jaka była pana reakcja po wykonaniu tego doświadczenia?
No, że trzeba robić dalsze. <laughs>
No, z uwagi na brak konkretnej przeszkody, nie? Trzeba po prostu zaniechać dalszych testów polegających na zwiększaniu prędkości.
Współpraca profesora Gumuły z Łągiewką wywołała żywą reakcję środowiska naukowego. Niektórzy z naukowców protestowali przeciwko zaangażowaniu autorytetu uczelni we współpracę z niewykształconym, nikomu nieznanym wynalazcą.
Część środowiska naukowego z tej uczelni podpisywało petycję, żeby pana zwolnić z pracy.
Były różne rzeczy, wie pani, no. Były, no. Ktoś mi tam przyniósł klocki Lego, żebym się bawił. <laughs> Tak.
Spotkał się pan z reakcjami przyjaznymi, czy tylko były obojętne i złe?
Nie przypominam sobie pozytywnej reakcji.
Na świecie efekt współpracy profesora Gumuły z Lucjanem Łągiewką spotkał się z dobrym przyjęciem. Od 2 lat EPAR jest prezentowany na międzynarodowych targach wynalazków, zgłaszany do prestiżowych naukowych konkursów i zawsze wygrywa.
Na pierwszy ogień poszła Genewa. <laughs> To 2 lata temu to było. I to złoty medal od razu, nie, na dzień dobry. To nie było, wie pani, takie byle jakie przeżycie. To było olbrzymie, przede wszystkim zaskoczenie.
Mamy bardzo dobry kontakt z KTH, czyli Szwedzkim Królewskim Instytutem Technicznym, gdzie jeden z profesorów, Anders Eriksson, zorganizował cały komitet przywitalny złożony z zacnych profesorów, z których niektórzy należą do Komisji Noblowskiej, którzy ustawili się w kółko tylko po to, żeby przy przyjeździe Lucjana Łągiewki móc uścisnąć mu rękę i pogratulować.
Bardzo mi przykro było, jak uzyskałem od rządu belgijskiego oficerski Złoty Krzyż, prawda? Myślę, Boże, to tu, dlaczego nie u nas, prawda?
W Polsce wnioski Łągiewki o opatentowanie EPAR-u odrzucono. Eksperci z Urzędu Patentowego twierdzą dziś, że w latach 90. nie mogli ich przyjąć. Podobne rozwiązania zostały już opatentowane m.in. w Stanach Zjednoczonych, Japonii i na terenie Niemiec. Jednak w dokumentach przesyłanych wówczas do Łągiewki nie ma o tym informacji. Urząd pisał jedynie o tym, że EPAR ma znamiona odkrycia naukowego, a nie technicznego. Wnioski nie miały rysunków i opisu.
Przykład pana Łągiewki pokazuje, że nikomu nie zależało na tym, żeby mu pomóc i doszło właśnie do takiej sytuacji, jaką mamy dzisiaj. Znowu walczy o to, żeby dostać patent na rozwiązanie, o którym na świecie wszyscy mówią. Jak to się dzieje, że ten człowiek przez tyle lat nie uzyskał patentu?
Otóż pan Łągiewka przede wszystkim powinien liczyć na pomoc rzecznika patentowego, który jest powołany do tego, aby służyć odpowiednią radą Temu, który zgłasza do Urzędu Patentowego rozwiązanie. Pytanie, dlaczego pan Łągiewka nie uzyskał takiej pomocy od rzecznika patentowego, jest bardzo istotne.
Dlaczego nie uzyskał od Urzędu Patentowego takiej pomocy przez te lata? No.
Urząd Patentowy zajmuje się rozpatrywaniem zgłoszeń i wspiera.
Urząd Patentowy w tym, co pan mówi, jest po prostu bezduszną instytucją, która nie ma żadnej dobrej woli, żeby pomóc wynalazcy. Przecież to jest w interesie nas wszystkich, żeby te wynalazki zostały tu w Polsce.
Istnieją możliwości wsparcia pana Łągiewki i jego wynalazek uzyskuje takie wsparcie.
We wnioskach składanych do Urzędu Patentowego Lucjan Łągiewka i profesor Gumuła pośród wielu zastosowań przetwornika EPAR wspomnieli także o możliwościach stosowania tego rozwiązania w przemyśle zbrojeniowym. Reakcja była natychmiastowa. W 2001 roku pojawiły się tajne służby wojskowe i zaproszenie do wspólnych badań w Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni.
Natychmiast się ni stąd, ni zowąd zjawia z podziemi WSI. <laughs> No i słyszymy od panów oficerów propozycję, że jeżeli te wyniki się potwierdzą, prawda, w tych warunkach, jakimi oni dysponują, to otrzymamy te emerytury generalskie.
Miał dostać samolot na dojeżdżanie do Warszawy i do Gdańska. Był helikopter chyba, już nie pamiętam dokładnie, ale to samolot był w każdym razie.
I oczywiście wyniki się potwierdziły. Natomiast cała reszta nie. No i to wszystko.
Oficerowie WSI zabrali dokumentację badań, rysunki, prototypy urządzeń, a także testowany zderzak zamontowany w maluchu. Wszystko objęto tajemnicą, a Łągiewka i profesor Gumuła mieli zakaz prezentowania wynalazku i publicznych wystąpień. Z obawy przed zatrzymaniem dalszych prac i badań w Polsce skorzystali z pomocy, jaką zaproponował im inżynier z Niemiec, Georg Piątek. Przenieśli badania do jego fabryki. Tam w tajemnicy pracowali kilka lat.
To jest prawdziwy sprint w całej historii badań Lucjana Łągiewki i EPAR-u. Te 5 lat przyniosły tyle postępów, co tutaj poprzednie 30.
Pracę nad wynalazkiem przerwał zawał serca Lucjana Łągiewki. Jego współpracownicy rozważali wtedy nawet zakończenie badań nad EPAR-em.
Martwiliśmy się bardzo tym. To była poważna choroba. Tośmy po prostu wtedyśmy zamarli, wszystko przestaliśmy działać, bo nie byliśmy się w stanie skupić nad niczym i tylko czekaliśmy, aż wyzdrowieje.
Łągiewką opiekowała się rodzina. Jego syn skończył w tym czasie studia, postanowił wrócić do Kowar i pomóc ojcu w ocaleniu jego naukowego dorobku. Założył spółkę i fundację EPAR.
Dostałem dwie wytyczne. Jedno to było, żeby się nie poddawać, a drugie, żeby zrobić wszystko, żeby dla Polski zrobić z tego użytek, nawet jeżeli ojciec umrze no, w 2007 roku w zapomnieniu i złej sytuacji finansowej.
Zależało mi najbardziej z całych sił, żeby to, co sensowne z tego dorobku, w największej części zagospodarować i znowu na ile to tylko możliwe w tym kraju.
Syn Łągiewki zaczął działać. W imieniu ojca ponownie złożył wnioski patentowe. Zatrudnił ludzi. Kiedy ojciec wyzdrowiał, wspólnie podjęli decyzję o zakupie starej mleczarni w Radomierzu, w której w przyszłości ma powstać Centrum Badań Eparu. Przemysław Łągiewka zgłosił też do Europejskiego Urzędu Patentowego wniosek o ustalenie, czy wynalazek ojca jest taki sam jak urządzenie opatentowane przez profesora Smitha z Wielkiej Brytanii. Zwraca się też o wsparcie do różnych instytucji, także do polskich ambasad, bo chce promować EPAR na świecie.
Przykro było patrzeć, kiedy na targach w Kuwejcie tylko do polskiej ekipy, czyli do nas, nie przyjechał nikt z konsulatu, bo pierwszego dnia usłyszałem, że nie wierzą, że tam jesteśmy, bo nigdy z Polski nikt nie przyjechał. Drugiego, że chyba to jest jakiś kawał, ale się zapytają, a trzeciego, że nie mogą przyjechać, bo fleciści przylecieli i jest koncert. W tym roku zaproszono nas ponownie, ale nauczeni poprzednią lekcją nie liczyliśmy już na ambasadę polską, tylko pomogła nam ambasada niemiecka.
Na międzynarodowych targach wynalazków i w światowych rankingach Polska nie wypada najlepiej. W Japonii na 1 milion mieszkańców przypada 3000 patentów, w Polsce zaledwie 60. Wyprzedza nas wiele krajów europejskich. Najgorzej jest z sytuacją wdrażania opatentowanych wynalazków do masowej produkcji. Zajmujemy miejsce w czwartej dziesiątce.
W Polsce troszeczkę jest takie niedowierzanie, że twórca indywidualny mógł wpaść na takie proste rozwiązanie.
Dlaczego jest taka sytuacja?
No, nie ukrywam, że zadała mi pani trudne pytanie.
Los wynalazcy w Polsce, który stara się o unijne granty, to też trudny temat. Zderzenie z twardą rzeczywistością. Unia przekazuje Polsce miliony złotych na rozwój innowacyjności, w tym na ochronę własności patentowej. Pieniądze rozdziela Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości.
Na ochronę patentową. Jakie agencja dostała pieniądze?
Jeśli chodzi o działanie dotyczące ochrony własności przemysłowej, czyli ochronę patentową przede wszystkim, to jakby ogólny budżet tego działania to wynosi 90 milionów złotych, z czego na ten rok przeznaczone jest 35 milionów. Umów mamy podpisanych na ponad 12 milionów, natomiast jeżeli chodzi o wypłatę, to jest to kwota niecały milion złotych.
Tutaj jakby ta kwota wypłaty jest no, dosyć mała, dlatego że jakby to postępowanie dotyczące ochrony jest długotrwałe, jest prowadzone przed urzędami patentowymi różnych krajów i jakby te wnioski o płatność, czyli jakby realizacja projektów jest dość długa i trwa to po prostu no, dość długo.
Strasznie to brzmi, co pani powiedziała.
No tak to wygląda.
Dopiero światowy rozgłos spowodował, że w Polsce znowu mówi się o wynalazku Łągiewki. EPAR zainteresował doktora Frąckowiaka z Polskiej Komisji Nauki w Brukseli. To on zawiadomił instytucje w kraju, że warto zająć się tym wynalazkiem.
Być może należałoby przeznaczyć jakiś fundusz, nazwać go funduszem wysokiego ryzyka, gdzie dysponenci nie obawialiby się, że w przypadku niepowodzenia oskarży ich się o marnowanie publicznych pieniędzy. Ja mogę tylko powiedzieć, że gdybym dysponował prywatnymi pieniędzmi, to bym zainwestował w ten wynalazek, bo wydaje mi się, że to jest dobra inwestycja.
Dzięki pomocy doktora Frąckowiaka Narodowe Centrum Badań i Rozwoju z Warszawy zdecydowało się pomóc Łągiewce. Przeznaczy 10 milionów złotych. Sfinansuje koszty toczącego się przed Europejskim Urzędem Patentowym arbitrażu z profesorem Smithem, a także koszty ewentualnych procesów sądowych w przyszłości.
Od czegoś trzeba zacząć, prawda? Może ta świadomość, że można w tej ścianie zrobić małą wyrwę, doprowadzi do tego, że mur runie.
Kiedy EPAR może liczyć na jakieś pieniądze z centrum?
Jeśli powiem jakąkolwiek datę, to trochę będę patrzył w sufit.
Ale czy to jest kwestia kilku miesięcy?
Natomiast to jest kwestia miesięcy. Mam nadzieję, że przede wszystkim to będzie gigantyczny sukces dla nich, bo im się to należy.
Maciej Woroch, korespondent Faktów TVN w Anglii, próbował odnaleźć i porozmawiać z profesorem Smithem. Szukał go na Wydziale Inżynierii Uniwersytetu Cambridge, jednak nie udało nam się porozmawiać z profesorem. Otrzymaliśmy natomiast maila, w którym asystent profesora pisze: Wynalazek profesora Smitha wywodzi się z abstrakcyjnych teoretycznych zasad. Inerter jest całkowicie inną koncepcją, różniącą się od przetwornika absorbera wynalezionego przez pana Łągiewkę. Nie skorzystamy z propozycji wywiadu telewizyjnego.
Teraz za wszelką cenę będą bronić siebie i Malcolma Smitha nie dlatego, że chcą, ale dlatego, że taka jest polityka. Tak naprawdę my nawet nie jesteśmy Dawidem, my jesteśmy rzemykiem jego sandała, a Goliat jest potężny. Jest jedną z czterech, trzech, dwóch, a nawet może i pierwszą uczelnią, jednostką badawczą świata, dysponującą miliardami, nie milionami, miliardami funtów budżetu badawczego, prestiżem, siłą przebicia i autorytetem oraz wsparciem brytyjskiego rządu. Tymczasem my, no, czym dysponujemy? Wyjątkowym atutem Lucjanem Łągiewką, który potrafi wytłumaczyć dokładnie koncepcję, nie mówiąc, że nie jest zrozumiane jeszcze coś, co musi być zbadane, a właściwie zasada działania jest nieznana.
Drugim ważnym atutem w sporze z brytyjskim profesorem będzie pierwszy zderzak zamontowany w samochodzie podczas pokazu na stadionie w Kowarach w 1998 roku. Niewiele brakowało, a Łągiewka nie mógłby dziś pokazać tego cennego dowodu, bo zabrali go oficerowie z WSI. Zderzak odzyskał syn, ale nie było to łatwe.
Musiałem przebrnąć przez Niemcy, Irlandię, a na końcu Izrael, gdzie dzięki pomocy pewnych oficerów służb wywiadowczych oddano nam jeden element po kryjomu, bez informowania kogokolwiek i to jeszcze w większej tajemnicy niż go nam zabierano. Prawie jak z szpiegowskiego filmu, podjeżdżając pod bramę bez numeru, magazynu bez oznaczeń, dwóch panów, którzy się nie przedstawili, włożyli do busa serce mechanizmu z 98 roku i powiedziało, żeby jechać się nie zatrzymywać.
Ponoć jest to autentyczna wypowiedź Gandhiego. Każda nowa teoria musi przejść przez cztery fazy. Pierwsza faza polega na pełnej ignorancji. Tak by się nic nie stało, nie wydarzyło, każdy to ma gdzieś, <laughs> prawda? Przychodzi druga faza, zaczynają się naśmiewać. Kończy się druga, zaczyna się trzecia, zaczynają walczyć ostro z ideą, a jak się da, to jeszcze lepiej i z autorem tej idei. I to jest najtrudniejszy okres. Ale i ten mija i przychodzi czwarta. Pogodzenie się, czyli podnosi się rączki do góry, się poddaje <laughs> po prostu, wycofuje się z tej walki, zaprzecza się faktowi, że się uczestniczyło w tej walce, prawda? No ale to tak już ponoć jest. Ja myślę, że ja już jestem na finiszu trzeciego etapu i lada moment wejdę na ten ostatni etap. Może się mylę, nie wiem, czas pokaże.